Cześć, siema, z tej strony ROLmet Games. Witajcie na moim kanale. Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku, jak się możecie domyślać, będzie rozwalanie obornika na pole. Tam za lasem mam dwa kawałki po pół hektara, razem hektar, i chcę tam zasiać kukurydzę. No więc 30 tu będę ładował cyklopem. O, tu jest ten cyklop. O, 750 kg. No i tutaj jest rozrzutnik. Czarna białostocka. O, 3,5 tony. Tak się prezentuje. Świeżo pomalowany. Jestem drugim właścicielem tego rozrzutnika. No i tak to tu się ładnie prezentuje. No więc tego nie będę przedłużać dłużej. Zaczniemy robotę. Tu zapalę sobie 30. Niestety, ale z kabiny ciągnika trzeba operować, bo tu przyłączanie sterowaniem jest trochę pomieszane tutaj niestety, bo ten mod chyba najprawdopodobniej był konwertowany z 19 do 22, no i jest tak niedopracowany do końca. Dobra, mniejsza o to, bierzemy się do pracy.
Sprawdzę, ile jest tego obornika tutaj, na tym rozrzutniku. O, jeszcze troszeczkę. Oj, chyba wałek wyleciał. No, takie bugi ma ten mod. No, dzisiaj okręcić się nie idzie, nie? Dlatego muszę ze kabiny czynnika niestety. No to tutaj przy tym dam. Albo lepiej nie, bo tu się wysypie. O, jest pełny.
No i rozrzutnik jest naładowany, jak widać. Ponad norma. O, 3,5 tony. Można jechać na pole. W tym roku chcę siać kukurydzę na ziarno, więc tak trochę wypadałoby dać trochę nawozu organicznego, żeby lepiej ta kukurydza rosła. No jeszcze planuję tutaj koło domu ziemniaki posadzić. To za miesiąc, bo teraz mam marzec. No i tak to wygląda. O, tutaj stawek jest. Ponoć tutaj nawet są ryby, nie? Bo tutaj to nie jest mój staw, tylko tam znajomego tego sąsiada. Sąsiad twierdzi, że tam jakieś są te karasie, nie? Ja tam nie wiem, ja nie widziałem nigdy tego. O, tu są te dwa kawałki. Tutaj właśnie chcę zagnoić, tutaj. To jest ogólnie piąta klasa, więc nic tu za dużo nie urośnie. Tu albo sieje ten łubin, albo kukurydzę. No prędkość robocza no szału nie robi, nie? Bo jednak ciężko ma ta 60. Ale jakoś damy radę. No ledwo, ledwo idzie.
O, z górki już lepiej, nie? O, trójka i 15 na godzinę, a pod górę to ledwo 6. Ale coś muszę pomyśleć nad kupnem jakiegoś silnika z przednim napędem. Myślałem o Zetorze. Zetor 72, 45, coś w tym stylu. Do 80 koni. 85, coś w tym stylu. I najlepiej z turem jeszcze. Normalnie, no, woda się gotuje, nie? Tutaj w 60. Świeżo po remoncie, a mocy jednak nie ma. O, już obornik cały wyrzucony. Będziemy mieli po następną porcję. Następny załadunek. O, nie ta droga. Kurde, gdzie ja to wjechałem? O, tu po polu komuś nie jechać.
Sąsiad twierdzi, że tu są ryby, ale mi się nie chce w to wierzyć, że ten staw cały zamulony, nie? Normalnie to sam muł. Nie wiem, co za pierdoły opowiada ten sąsiad. O, tam mleczarnia jest, tam mleko się sprzedaje. Muszę jechać jeden dzień sprzedać mleko, bo tam mam prawie beczkę pełną mleka. Może w następnym odcinku pojedziemy sprzedać mleko. No i to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam spodobał się ten film, dajcie łapkę w górę albo i nawet i suba. Będę naprawdę wdzięczny. I to by było. Dziękuję za oglądanie. Cześć, siema, czołem.